Co się stanie w wyścigu między nowym B M W M dwa C S a Porsche G T cztery R S?
What will happen in a drag race between the new B M W M two C S and a Porsche G T four R S? Well, we're gonna find out by racing them over the standing quarter mile.
Dowiemy się, ścigając się na ćwierć mili.
Oh, come on!
Ja to Mat Watson, a to jest carwow.
I'm Matt Watson, you're watching CarWow. The new B M W M two C S has a three litre twin-turbo straight six with five hundred thirty horsepower and six hundred fifty newton meters of torque.
Nowe B M W M dwa C S ma trzylitrowy silnik, podwójne turbo, szóstka, pięćset trzydzieści koni, sześćset pięćdziesiąt niutonometrów.
This drives the rear wheels by an eight-speed torque converter automatic gearbox with launch control.
Napęd na tył, ośmiobiegowy automat z przekładnią hydrokinetyczną i procedurą startu, tysiąc siedemset kilo od dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy funtów.
The car weighs one thousand seven hundred kilograms and costs from ninety-two thousand four hundred seventy-five pounds. The Porsche G T four R S has a four litre naturally aspirated flat six with five hundred horsepower and four hundred fifty newton meters of torque.
Porsche G T cztery R S to czterolitrowy wolnossący silnik sześciocylindrowy, pięćset koni, czterysta pięćdziesiąt niutonometrów, napęd na tył, siedmiobiegowy automat z podwójnym sprzęgłem i automatem i procedurą startu, tysiąc czterysta piętnaście kilo.
This drives the rear wheels by a seven-speed dual clutch automatic gearbox with launch control. The car weighs in at one thousand four hundred fifteen kilograms, and when it was new, it cost from one hundred twenty-five thousand five hundred pounds.
Nowy kosztował od stu dwudziestu pięciu tysięcy funtów.
Now this is gonna be a very interesting race.
To będzie interesujące.
This has more power and more torque, but it's also more weight.
On ma większą moc i większy moment obrotowy, ale też większą masę.
Also being front-engine rear-wheel drive, it doesn't have as much weight over the rear axle as that does.
Ponadto, jako samochód z silnikiem z przodu i napędem na tył, nie ma tak dużego obciążenia tylnej osi, więc technicznie nie jest tak dobry w przenoszeniu mocy na koła.
It's technically not as good down. However, this car, because it just has a normal torque converter automatic gearbox, it does a good thing with launch control where it just launches smoothly in second gear.
Ale ten samochód ma tylko normalną automatyczną skrzynię. Dobrze sobie radzi z procedurą startu, rusza naprawdę płynnie.
It doesn't lie through its tyres, it's really as well.
A w G T cztery może być nieco inaczej.
That will bend its clutch, and sometimes it can get a bit of slip, so it's all to play for. Now let's talk to the G T four S's owner.
Wszystko może się wydarzyć. Porozmawiajmy z właścicielem G T cztery R S.
His name is Joe. He's never been on CarWow before.
To Joe.
Hey Joe, how are you?
Cześć Joe, jak się masz?
Good, thank you very much. How are you?
Dzięki, wszystko dobrze, a ty?
Yeah, I'm okay. I love the look of this car.
Podoba mi się wygląd tego samochodu.
I think it's amazing.
Myślę, że jest niesamowity, ma dobre osiągi, ale wiem, że G T cztery R S dobrze rusza.
It's got a lot of performance, but I know those G T four R S's really well. And Porsche horsepower is always a bit more than anyone else's.
Moc Porsche zawsze jest większa niż u innych.
Have you done many launches in your car before?
Czy często ścigałeś się tym autem?
Yeah, we were just saying this.
Właśnie o tym gadaliśmy, robiłem to kilka razy.
We've launched it a few times. We're doing fifty fifty. We're on Cup twos, which are not exactly very good for our British tyres, but we'll do the best we can.
Jesteśmy na oponach Cup dwa, które nie są idealne na taką pogodę, ale damy z siebie wszystko.
Well, what we might do for a bit of fun, we'll do one launch where the tyres, and then we'll go warm up our tyres a bit and see if we can do better.
Dla zabawy zróbmy tak, najpierw wystartujemy na zimnych oponach, potem trochę je rozgrzejemy i zobaczymy, czy uda nam się osiągnąć lepszy wynik.
Sounds good.
Brzmi nieźle. Zanim to zrobimy, musimy porównać brzmienie.
Before we do that though, we've got to compare the sound of these cars. So I'm gonna rev up my nice six turbo.
Zamierzam podkręcić obroty mojego sześciocylindrowego silnika z podwójnym turbo.
Have a listen to this. Wait a minute.
Czekaj.
Bit growly, isn't it?
Trochę warczy, ale...
Go on, do your Porsche.
Odpal swój.
Not quite a uh, flat six, is it?
Yeah, but mate, you got a soft limiter.
Spoko, ale masz soft limiter.
Do you know the trick with your car to rev it?
Znasz sztuczkę?
Yeah, you can hold down both paddles normally to bang it into neutral.
Można normalnie przytrzymać obie łopatki.
Let me uh, give that a go.
Czekaj. Poza okleiną, czy twój samochód jest całkowicie standardowy?
Apart from the wrap, is your car completely standard?
So actually, it's a satin P P F. So it's a P T S olive, some sort of colour with a satin P P F on top.
Tak. Jest całkowicie standardowy.
But yeah, other than that, absolutely bone stock.
I'm sorry, I should have realised that.
Kupiłeś go nowego?
It was used with very few miles on it.
Był używany i miał bardzo mało kilometrów.
So go on then, how much did you pay for it?
Ile za niego zapłaciłeś? Nie do końca pamiętam, jakieś sto szesnaście tysięcy?
I think it was around one sixty, something around there.
Can't remember.
Nie pamiętam. Boże, ale musisz być bogaty.
The cash, mustn't they? Is that your only car, or do you have several others?
To twój jedyny samochód, czy masz jeszcze inne?
So we're actually here today with a few cars.
Mam inne.
I'm here with Velocity Club and H P S.
Jestem z Velocity Club i H S P S.
So this is one of H P S's cars, but this is my personal favourite.
To jeden z moich samochodów. Mój ulubiony, uwielbiam go.
I love it.
No dobra, zobaczymy, czy da radę.
Okay, well, let's see if you can do the job. Let's get and do a, a cold tire race.
Zróbmy wyścig na zimnych oponach.
Oh, slipped off the line.
Ślizga się na starcie.
I mean, no traction at all.
Zero przyczepności.
And now it's a race.
Ale teraz to już wyścig.
It's a race.
Wyścig, którego nie wygra.
That's interesting.
Ciekawe.
Once it's hooked,
Kiedy złapie przyczepność, jest szybszy. Ale oba samochody mogą jechać znacznie szybciej. To była kwestia przyczepności.
faster than traction issues. So, Joe, cold tyres aren't much fun, are they?
Zimne opony nie są zbyt fajne, co? No niezbyt.
Not a huge amount of fun. It also bogged down, which is making me consider whether it's worth peppering with the very tempting looking E S C and P T off buttons I'm looking at.
Samochód też miał problemy, co sprawia, że zastanawiam się, czy warto bawić się tymi kusząco wyglądającymi przyciskami E S C i tak dalej.
So my experience with Porsche is that you want to turn everything off, get your tyres So what we'll do now is drive up and down a bit, do some hard braking, some swerving, that kind of thing.
Z mojego doświadczenia z Porsche wynika, że należy wyłączyć wszystko, co się da, aby ogrzeć opony tak bardzo, jak to możliwe. Więc teraz pojeździmy trochę. Mocno będziemy hamowali i tak dalej, i tak dalej, aby ogrzać opony.
Try and get some heat in the tyres, maybe a couple of launches uh, with your traction control off.
Może kilka startów przy wyłączonej kontroli.
If you want to, you can do a little bit of swerving around
Możesz też podriftować, jeżeli to lubisz.
Oh, it's got no chance.
Nie masz szans.
This is quicker.
To jest szybsze. Po prostu jest szybsze.
Just plain quicker. Stewards, did I jump the start?
Sędziowie, czy wystartowałem przed czasem?
Pretending consolidated, I feel like I may have been late.
Wydaje mi się, że ja mogłem spóźnić. Mam nadzieję, że tak.
I hope so.
Nie było przedwczesnego startu.
Oh, do you know what though?
Wiesz co, pościgajmy się jeszcze raz.
You better see how bike. I tell you what, let's do a little deal.
I zróbmy małą umowę.
Let's see if you can get a banging launch.
Zobaczymy, czy uda ci się wykonać mocny start.
If you can't, I think you should let racing driver Sam have a look.
Jeżeli nie, to myślę, że powinieneś pozwolić spróbować kierowcy wyścigowemu Samowi. Sprawiedliwe.
Oh, he did!
Udało mu się. Dał czadu.
<laughs> What a leg!
Co za start.
This is doing a good time. Can I really back it?
Czy ja mogę wrócić? Chyba mi się nie uda.
Oh! I tell you what, you performed under pressure.
Powiem ci coś, wykazałeś się pod presją.
<laughs> Well done, mate.
Dobra robota.
I am gonna check the stewards.
Sprawdzę to z sędziami. Wystartowaliście w tym samym czasie. Nie potrzebujemy kierowcy wyścigowego sama.
We don't need racing driver Sam Joe.
Spróbujmy jeszcze raz. Robi się ciekawie.
Now it gets interesting. Two one.
Dwa do jednego.
Oh.
The adrenaline's going.
Adrenalina rośnie.
<laughs>
Yes! I'm fine.
Teraz jest fajnie.
This is where it's fun. Oh, what? He just...
Ruszyło wiele lepiej. Gra rozpoczęta.
This is game on.
Come on!
Opony są rozgrzane, samochód daje radę.
Those tyres are warm. That car's picking up. Your launch is as good as anyone I've ever seen on Car Wow.
Twój start jest tak dobry, jak żaden inny, jaki widziałem w carwow. Jak na pierwszy raz?
<laughs> Were you just trying with me at the beginning, Joe?
Bawiłeś się ze mną na początku, Joe? Absolutnie nie, to wszystko jest naturalne.
Absolutely not. It's all natural. Absolute cinema, mate.
You know what that means? Got to get decider.
Musimy rozstrzygnąć wynik, zróbmy to.
Let's go for it.
To jest to, fani B M W.
This is it, B M W fanboys. Can I do it?
Czy dam radę?
I'm a bit of a Porsche fan, but ultimately I want to win.
Jestem trochę fanem Porsche, ale chciałbym wygrać.
Come on, B M W.
Dawaj B M W.
Oh! Oh, no! Come on! Oh! This hook better that time.
Tym razem ruszył lepiej.
Wow, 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 that was close.
Było blisko.
Listen, I just need to double check that I didn't jump that.
Muszę tylko sprawdzić, czy nie spaliłem.
I don't win with a cheat.
Nie było falstartu. Joe za wolno ruszył.
Oh, bugger!
Dobra robota, kolego. Dobra robota.
Do you know what? Forget everything that's happened.
Zapomnij o wszystkim, co się wydarzyło. Dam ci jeszcze jedną szansę.
I'll give you one more go. I want an even launch.
Chcę równy start.
Oh, yes! This
To jest fajne.
Oh, no! I'm gonna get taken here.
Małe problemy z trakcją i chyba mnie wyprzedzi.
Come on!
I'm reeling him back in.
Doganiam go.
Trochę buksowały mi koła.
So this spun its wheels a little bit. It had a traction issue.
Były problemy z przyczepnością, nie było tak szybko.
It wasn't quite Your launch was amazing.
Twój start był niesamowity.
Let's just double check. There's no jump was at that time.
Sprawdźmy jeszcze raz. Nie było falstartu. Wystartowaliście w tym samym momencie. To przez poślizg kół.
Yeah, it was the wheel spinning this.
I think it's even Stevens at the moment.
Chyba jest remis. Sprawiedliwe jest, abyś miał kolejną szansę na tytuł.
It's only fair you get another shot at the title.
Wszystko do rozegrania.
Next one, all to play for, winner takes all.
Zwycięzca bierze wszystko. Co o tym sądzisz?
What do you think?
Yeah, let's do that. This is, <laughs> because we have won the same amount of races, this is the final race, and it has to be the final race.
Zróbmy to. Wygraliśmy taką samą liczbę wyścigów. To jest ostatni wyścig i musi być ostatnim.
Whichever way this goes, it is the end.
Niezależnie od wyniku to będzie koniec. Te dwa samochody są bardzo blisko siebie.
So close between these two cars.
Wszystko rozstrzygnie się na starcie.
It's all gonna be on the launch. Good luck.
Powodzenia.
It's him.
A więc on.
I just knew straight away with that launch it wasn't gonna be me.
Od razu wiedziałem, że nie ja wygram start.
What a launch!
Co za start.
Oh, dear.
Come on!
It's reeling him back in a little.
Wracam do gry. Nie miałem przyczepności.
I just didn't have the traction
No niestety.
Unlucky, mate.
Pech, kolego, pech.
Unlucky.
<laughs> Fair play to you.
Na początku było trochę tak, czy Joe ma wystarczająco dużo mocy?
I was just a little bit like, has Joe rules? But turns out your launch was absolutely bang on.
Ale okazało się, że twój start był idealny. Te samochody są tak blisko siebie, wszystko zależy od startu.
Uh, they're so close between these guys. It's all down to that initial launch. This just had a little hesitate there.
Tu było trochę wahania, nie było tak dobrze jak w niektórych innych wyścigach.
It wasn't quite as quick as in some of the other races. That is freaking consistent once it's on it, isn't it?
To jest mega konsekwentne auto, kiedy już zacznie, prawda?
Yeah, just Porsche launch control, isn't it?
Tak, to po prostu Porsche. Za każdym razem działa, wszystko działa, bez pomyłek.
All time, every time, everything all at once, no misses.
Well, let's do this thing.
Cóż, zróbmy to. Co dokładnie się stało?
So then what exactly happened?
Porsche wygrało.
Well, the Porsche won.
Pokonało ćwierć mili w jedenaście i pół sekundy.
Beat the standard quarter mile in eleven point five seconds.
B M W zajęło to jedenaście i sześć dziesiątych sekundy.
B M W took eleven point six seconds. Right, now we're going on rolling pace.
W tej chwili czas na start lotny, pół mili.
We're gonna do it over the half mile. We're gonna roll in the first gear around ten fifteen miles an hour.
Zaczniemy od jedynki, od jakichś piętnastu do dwudziestu kilometrów na godzinę.
Wheel start will start us. When his hands go down, we and we're gonna manually shift gears ourselves.
Kiedy opuści ręce, zaczynamy wyścig. I ręcznie zmieniamy biegi.
We'll see which car is fastest.
Zobaczymy, który samochód jest najszybszy przy normalnym przyspieszaniu.
Now, I'm going sideways a bit. Oh, I hit the lip.
Trochę mnie znosi.
Oh, I'm going sideways. Got no chance.
Nie ma szans.
Let's go again. I had my traction off.
Spróbujmy jeszcze raz. Wyłączyłem trakcję, samochód zaczął się ślizgać, a ja wcisnąłem pedał gazu do dechy. I to był koniec.
The end of me.
This R S, once the tires
A Porsche, gdy opony osiągną odpowiednią temperaturę, rusza za każdym razem.
every
Well, let's see.
Zobaczmy, czy mamy jakąś kontrolę, która poradzi sobie z każdym poślizgiem, jeżeli będę miał szansę.
Now I've got some stability control on, which will manage any kind of slip if I'm in with a shout.
Jestem głęboko przekonany, że Porsche ma jedno z najlepszych przyspieszeń na biegu spośród wszystkich samochodów.
As a firm believer that Porsche has one of the best in-gear accelerations out of any car.
To znaczy, w tej skrzyni nie może być żadnych strat w układzie napędowym.
I mean, there must be no drivetrain loss in this gearbox. It doesn't feel like it anyway.
Oh, it's getting all technical on us.
No, mocno technicznie się zrobiło.
That gear shift.
Zmiana biegów była kiepska. Żegnam.
But that's when it goes power better.
Miał lepszą zmianę biegów. Porsche robi swoje.
Yeah. Yeah, that Porsche just does the job, doesn't it?
Porsche po prostu spełnia swoje zadanie. To auto znowu, nawet przy połowicznej kontroli, trochę się męczyło, a potem po prostu siedziałem na szczycie zakresu obrotów, nie wiedząc, co robić.
This, again, even with the halfway stability control, struggled a bit, and I was like just sitting at the top of the rev range, not knowing what to do, and oh, oh well.
No cóż, jesteś zadowolony.
Then, mate, this, this Porsche feels like it's getting bored now, to be honest with you.
Porsche jest już znudzone.
All right, all right, all right.
To może być obszar, w którym ten samochód radzi sobie lepiej.
This might be an area where this car does better. Let's do a two gear roll on Okay.
Przejdźmy do trójki od dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Three, two, one, go. Ah. I needed something where the torque of the B M W could play out.
Potrzebowałem czegoś, gdzie moment obrotowy B M W miałby znaczenie. I teraz widać, że Porsche wygrywa tak naprawdę pod względem trakcji.
And you can see now that actually that Porsche, it wins on traction.
Stary, nie mogę konkurować z turbo.
Yeah, mate, I cannot compete with those turbos. So much torque.
Duży moment obrotowy.
And I think that is essentially the issue here.
I to jest problem. Ten samochód ma problemy z trakcją w porównaniu z tym.
This car struggles with traction compared to that.
I dlatego, gdy idealnie się go wyczuje, po prostu wyprzedza.
And that's why you launch, when you time it perfectly, it just it also ended up like first gear rolling race, this was messing around like with traction issues when we rolled it.
Również w czasie wyścigu na jedynce, gdy wcisnąłem pedał gazu do dechy, pojawiły się problemy z przyczepnością. Może spróbujmy na dwójce od jakichś trzydziestu kilometrów na godzinę.
Shall we do a second gear roll on like the twenties?
Zobaczymy, co się stanie.
See what happens that time.
Yeah, sounds good to me.
Brzmi dobrze.
I'm also wondering what yours would be like on Cup two.
Jasne, ciekawe też, jak twój samochód sprawdziłby się na Cup dwa.
It's interesting. It's the track version of the M two, supposedly, but it's on normal four S.
To wersja torowa M dwa, ale jest na normalnych oponach cztery S.
Yeah, so I think now that they're warm, they're like at, you know, almost forty degrees, then I do better off on I think the tyres now are helping, but also engine placement.
Myślę, że teraz, gdy są rozgrzane, mają czterdzieści stopni, lepiej będzie mi na oponach Cup dwa. Teraz myślę, że pomagają ci opony, ale też umiejscowienie silnika.
Let's just do a roll on in second, see what happens.
Ruszmy na dwójce i zobaczymy, co się stanie.
Yeah, what speed are we doing from second? 'Cause that'll make all the difference for me, I think.
I tell you what, pick a speed that you like, that you're in a decent part of your power band.
Powiem ci coś, wybierz prędkość, która ci odpowiada, w której masz przyzwoity zakres mocy.
I would say about thirty.
Myślę, że to będzie z pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
So for me, right now, if you want my honest feedback, to be in the power band in second, I need to be at least forty.
Jeżeli chcesz mojej szczerej opinii, co najmniej siedemdziesiąt moim zdaniem, czterdzieści mil.
Okay, I'll probably have to meet you in the middle about thirty-five-ish, okay?
No dobra, ja będę miał z trzydzieści pięć mil.
Sounds like a deal.
Umowa stoi.
Three, two, one, go. Just make sure the gear shifts are on point. This is quicker.
Jest szybsze.
Don't hit the big bird.
Ale wielki ptak przeżył szok swojego życia.
That red kite just had a shock of his life.
I think we can agree then, this is slightly quicker, that has better traction.
Możemy się zgodzić, to jest nieco szybsze. To ma lepszą przyczepność.
Yeah, I think so. I mean, the S fifty-eight and that's just a joke.
Też tak myślę.
The amount of torque you can put out, like you said, the fact that you're spinning up fifty miles an hour is just insane.
Ilość momentu obrotowego, jaką można wygenerować. Jak powiedziałeś, fakt, że rozpędzasz się, jest szalony.
Now we're gonna come to the segment where Porsche is B M W slow.
Przejdziemy do segmentu, w którym Porsche przoduje, a B M W zostaje w tyle.
We're gonna do a brake test.
Test hamulców. Brzmi dobrze.
To me, yeah, I've been looking forward to this
Nie będę kłamał, nie mogę się doczekać.
Mm. I'm not. I did my...
Dałem z siebie wszystko.
Come on, I mean, I can't do anything more.
No dalej. Nie mogę nic więcej zrobić.
What is it?
Co jest ze mną nie tak?
If you'd rather watch another drag race with a bunch of B M Ws, pop out on the Q R code on screen now.
Jeżeli wolisz inne wyścigi z B M W, skorzystaj z kodu Q R. Albo zostań tu na test hamulców.
Stay here for the brake test. What? Whoa, whoa, whoa! That was closer than I thought.
Czekaj, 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 to było bliżej niż myślałem.
Your car initially bit harder than mine, and then kind of must have been skipping about on A B S.
Twój samochód początkowo hamował mocniej niż mój, a potem trochę się poślizgał na A B S-ach.
Yeah, I think so.
Tak, też tak myślę. Nie jestem też pewien, czy moja prawa stopa naciskała wystarczająco mocno, aby uruchomić A B S na początku.
I'm also not sure that my right foot was pressing quite hard enough to engage A B S at the start. So that might have been what you saw. It might have had the initial bite, then I wasn't potentially being committed enough.
Więc to mogło być to, co widziałeś. Być może początkowo hamował, a potem nie był wystarczająco zdecydowany.
Yeah. Oh well, still won.
Ale wygrał. Te hamulce są niesamowite.
I mean, mate, these brakes are insane. And it's worth mentioning, by the way, if any, any of the viewers spot, this is a Weissach car with steel brakes, which is a big thing for me.
Warto wspomnieć, jeżeli ktoś z widzów zauważy, że to fajny samochód ze stalowymi hamulcami, co jest dla mnie ważne, można go używać na torze i nie martwić się o wymianę hamulców ceramicznych.
Something you can use on track and not have to worry about replacing carbon ceramics. So uh, it just goes to show the steel brakes perform just like the carbon ceramics do.
Hamulce stalowe działają tak samo jak ceramiczne.
Are you trying to sell steel brakes?
Chcesz mi je sprzedać?
I mean, your carbon ceramics do look very nice, but I would also be very worried about stones, everything like that.
Twoje wyglądają ładnie, ale martwiłbym się o kamienie i tak dalej.
Are you saying that people can rent your car and thrash it about on track?
Twierdzisz, że ludzie mogą wypożyczyć twój samochód i jeździć nim po torze.
Is that correct?
Porsche actually actively encourages it, I'll have you know.
Porsche do tego zachęca. Brawo dla nich. I to ma sens, bo w przypadku wypożyczonych samochodów i tak dalej, ze względów finansowych lepiej jest używać hamulców stalowych.
And that makes perfect sense. Actually, for loan cars and stuff, you're better off with steel for the obvious financial reason. Anyway, listen, huge thanks to Joe for taking part.
Dzięki Joe za udział w tym wyścigu. Co za legenda, wykonał świetną robotę.
What a legend, did a great job. The car performed really well.
Samochód spisał się naprawdę dobrze.
B M W fanboys, we know the car is faster, just about quite get it dialed out as well as the Porsche.
Fani B M W? Wiemy, że ten samochód jest szybszy, tylko w czasie startu nie udało się uzyskać takiej mocy jak w Porsche. Ogólnie naprawdę dobry wyścig.
Overall, though, really good race. Let me know what you think of it in the comments.
Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie.
If you want to watch some other videos, please click on the video windows.
Jeżeli chcecie inne filmy, skorzystajcie już teraz z okienek, które właśnie się tutaj pojawiają.
You can compare these cars quarter mile times to everything else we've ever drag raced, then you can obviously click on that car leaderboard icon right.
Można też porównać nasze czasy z innymi, które kiedykolwiek osiągnęliśmy. Wejdźcie na stronę carwow. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.
Thanks for watching, and I'll see you next time.